Ze studia Voice House Pop Culture in Brief Jarosław Kuźniar. Bad Bunny wystąpił z koncertem na Super Bowl w Nowym Orleanie i przeszedł do historii. NFL podaje, że występ widziało 135 milionów widzów. To najchętniej oglądane halftime show wszechczasów. 135 milionów u Bad Bunny'ego, poprzedni rekord 133 miliony widzów należał do Kendricka Lamara. Na boisku Seattle Seahawks pokonali New England Patriots 29-13, ale to portorykański artysta zdominował wieczór. Występ przyniósł wyraźne polityczne przesłania. Sporo ich było. Bad Bunny, który parę dni wcześniej na Grammy odebrał nagrodę za album roku, zakończył show słowami God bless America, po czym wymienił kraje obu Ameryk. Wszystkie. Zanim na ekranie pojawiło się zdanie: jedyne co silniejsze od nienawiści to miłość. Na scenie towarzyszyli mu muzycy plena, portorykańskiego gatunku kojarzonego z protestem, a on sam trzymał piłkę z napisem Together We Are America. Eksperci odczytali show jako odpowiedź na krytykę, z jaką spotkał się po ogłoszeniu jego udziału. Prezydent Trump nazwał występ zniewagą dla wielkości Ameryki. Portorykańczycy są obywatelami USA od 1917 roku, choć mieszkańcy wyspy dalej nie mogą głosować na prezydenta. Ceremonia otwarcia zimowych Igrzysk Olimpijskich Mediolan Cortina trwała 3,5 godziny. Jedną z jej największych gwiazd była Mariah Carey, która zaśpiewała włoski klasyk Nel blu dipinto di blu, znany jako Volare. Spełnienie marzeń, zaśpiewać po włosku na otwarciu igrzysk. Tak napisała potem na Instagramie. Występ Mariah Carey wzbudził jednak kontrowersje. Internauci zauważyli ogromny teleprompter z fonetycznym zapisem włoskich słów Volare. Pojawiły się pytania, dlaczego nie zaśpiewał ktoś z Włoch, a także podejrzenia o playback. Dyrektor ceremonii nie odpowiedziała wprost na pytanie o lip-syncing, ale mówiła, że z uwagi na bezpieczeństwo nagrania powstają zawsze wcześniej. Na scenie San Siro wystąpił także Andrea Bocelli, Laura Pausini, Cecilia Bartoli, ale to Carey, która według organizatorów nie otrzymała honorarium, stała się tematem numer jeden w mediach społecznościowych. Kto pierwszy nie używał promptera, niech rzuci kamieniem. Zimowe igrzyska w Mediolanie to nie tylko sport. To także, jak na Włochów przystało, pokaz mody. Stroje reprezentacji narodowych projektowały największe domy mody świata. Stroje Włochów to ostatni projekt Giorgio Armaniego. Mleczno-białe kurtki puchowe i bomber z napisem Italia oddały hołd mistrzowi, którego uczczono osobno w czasie ceremonii otwarcia. Ralph Lauren ubrał Amerykanów w zimową biel z klasycznym wzorem i flagą USA. Ale prawdziwą sensacją internetu stała się Mongolia. Marka Goyol Kashmir Zaprojektowała ceremonialne kaszmirowe dile, tradycyjne szaty nawiązujące do epoki Imperium Mongolskiego z XIII wieku. Haiti z kolei musiało przemalować mundury. MKOL nakazał usunięcie wizerunku Toussaint Louverture'a, bohatera rewolucji haitańskiej, uznając go za symbol polityczny. Brazylijski alpejczyk Lucas Pinheiro Braathen zaskoczył publiczność, otwierając biały puchowy płaszcz od Moncler jak pelerynę, żeby odsłonić brazylijską flagę na podszewce. Polskę na ceremonię ubrał Adidas, podobnie jak Niemcy. Szwecja postawiła na Uniqlo, a Ukraina na 4F albo 4F. W Chinach Nowy Rok Księżycowy świętują teraz także roboty. Firma Agibot z Szanghaju wyprodukowała niemal godzinny program rozrywkowy z udziałem ponad 200 robotów humanoidalnych. Tańczyły, wykonywały akrobacje, śpiewały ballady, grały w skeczach komediowych. Program na żywo obejrzało 1 400 000 widzów na platformie Douyin, chińskiej wersji TikToka. To nie pierwszy taki pokaz. W zeszłym roku 16 robotów firmy Unitree wystąpiło w noworocznej gali państwowej telewizji CCTV. Występ obejrzały miliony Chińczyków, a założyciel Unitree został zaproszony na spotkanie z prezydentem Xi Jinpingiem. Firma szykuje się teraz do wejścia na giełdę. Chiński sektor robotyki humanoidalnej rośnie w tempie zawrotnym. Elon Musk, który przestawia Teslę na sztuczną inteligencję i rozwija robota Optimus, mówi wprost, że jedyne realne zagrożenie konkurencyjne widzi właśnie w chińskich firmach. Komentatorzy w Chinach zwracają uwagę, że kiedy roboty zaczynają rozumieć humor i tradycję Nowego Roku, interakcja człowiek-maszyna może nadejść szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Holandia zwróciła Egiptowi rzeźbę liczącą 3,5 tysiąca lat. Kamienna głowa, fragment statuy blokowej, przedstawia wysokiego urzędnika z czasów faraona Totmesa III, który panował w latach 1479-1425 przed naszą erą. Eksperci uważają, że pochodzi z Luksoru w południowym Egipcie. Rzeźbę skonfiskowano w 2022 roku na targach sztuki w holenderskim Maastricht. Śledztwo policji i Inspektoratu Dziedzictwa Kulturowego potwierdziło, że artefakt został skradziony najprawdopodobniej w czasie zamieszek arabskiej wiosny w roku 2011, a potem trafił na międzynarodowy rynek sztuki. Dealer, który miał wątpliwości co do pochodzenia obiektu, dobrowolnie go przekazał. Nasza polityka jest prosta. Zwracamy to, co do nas nie należy, powiedział holenderski minister kultury. Zanim koniec, to suplement do Sport in Brief. Kacper Tomasiak jest najmłodszym polskim medalistą olimpijskim w historii. Zdobył 24. medal olimpijski w historii startów polskich sportowców na zimowych igrzyskach. W Predazzo sięgnął po srebro w konkursie skoków narciarskich. Było już po nagraniu briefa, dlatego lądujemy dzisiaj telemarkiem. To było PopCulture in Brief od Voice House. Jeżeli miało wartość, podziel się. To pozwala nam docierać do nowych słuchaczy i rosnąć. Oceń nas na Spotify i na YouTube. Słuchaj zawsze rano, wszędzie gdzie są podcasty. Poznaj aplikację Voice House Club. To więcej treści, które uczą i dają kontekst.